Twoja energia teraz i co nadchodzi do Ciebie. Co Cię czeka w miłości? To będzie przekaz dla kobiety, która wie, czego pragnie. Jeżeli rozkład rezonuje z Tobą, zapraszam do zostawienia serduszka bądź obserwacji. Ty jesteś kobietą, która zna swoją wartość. Nie goni już za obietnicami. Ty tworzysz swój własny fundament. Twoja obecność przyciąga, bo jest spokojna, stabilna i prawdziwa. W Twojej energii inni się zatrzymują, ale Ty już nie pozwalasz byle komu wejść do swojego świata. To, co budujesz, ma przyszłość. Możliwa jest relacja, w której będzie dom i zaufanie, i wspólne plany. Ktoś już widzi w Tobie partnerkę na życie, nie tylko na moment. A jeśli jeszcze nie przyszedł, to jest w drodze. I to ktoś, kto też ma już dość chaosu. Twoja cierpliwość się opłaci. Nie musisz się śpieszyć. Wszystko dojrzewa w idealnym rytmie. Spokój, który masz w sobie, uzdrawia nie tylko ciebie, ale i tych, którzy do ciebie trafiają. Twoja miłość nie krzyczy, ona leczy. Ty nie jesteś już dziewczynką, która szuka miłości na siłę. Jesteś kobietą, która ją tworzy. Jeśli chcesz miłości spokojnej, ty musisz najpierw nią być.